Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam Was na recenzję książki Basia do słuchania od wydawnictwa Egmont. Jest to, zobaczcie, jaki duży tom, w którym mamy kilka pojedynczych książek o Basi oraz audiobook. Więc jest to, myślę, dla fanów Basi must have do słuchania i nie tylko, bo również do czytania. Spis treści: Basia i przedszkole, bałagan, taniec, kolega z Haiti, opiekunka, gotowanie, podróż, alergia, biwak, plac zabaw i słodycze. I basiowe ilustracje. Basiowe, no wszystko jest basiowe. Jest to po prostu takie, o, pojedyncze książki zamknięte w jednej zbiorowej książce. Jeżeli lubicie Basię, myślę, że bardzo Wam się również ta książka spodoba, bo mamy tutaj też płytę Basię do słuchania w formacie MP3 i takie też mamy na tej płycie odcinki, książeczki o Basi. My bardzo Basię lubimy i bardzo Wam Basię polecamy. Jeśli jakimś cudem nie znacie jeszcze tej dziewczynki i jej rodzinki, no to koniecznie to zmieńcie, bo Basi przygody to są bardzo takie życiowe i książki te poruszają tematy, które każde dziecko dotyczy. O słodyczach na przykład. Jeść te słodycze czy nie jeść? No oczywiście każde dziecko chciałoby jeść słodycze, ale nie powinno. Dalej będzie Basia i plac zabaw, czyli o zabawie na placu zabaw, jest o biwaku i problemy nieraz, które są poruszane w książce, dotyczą także naszych dzieci. Myślę, że każde dziecko mogłoby się utożsamić właśnie z tym, co się w Basi dzieje. Jest to książka tak fajnie napisana, że czytając Basię, jeżeli właśnie mamy tutaj jakąś sytuację podobną, czy czeka nas coś, co Basię też tutaj spotyka, na przykład były też o basenie, jak się chodziło na basen, tu jest o nowym koledze, który przyjechał z dalekiego kraju. To są takie rzeczy, które na co dzień dzieci też mogą spotykać i dzięki Basi one mogą się z tym oswajać i mogą widzieć, że nie tylko one się na przykład denerwują jakimiś tutaj sytuacjami, bo Basia niejednokrotnie też jej aż tutaj z nerwów niedobrze bywało. No tak to wygląda. Basia do słuchania, czyli jeden duży zbiorczy tom książek o Basi i audiobook, coś co uwielbiamy włączyć sobie i słuchać. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link. Gorąco Was tam zapraszam, a ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.